Will you please make some noise as we welcome our visitors, Sheffield Wednesday?
Serdecznie Państwa witamy z Sunderlandu i tutejszego Stadium of Light. Pogoda dziś śliczna, więc liczymy, że piłkarze dostosują do niej swoją grę. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani angielskiej piłki powinni być dziś zadowoleni. Zapraszamy na mecz Championship. Sunderland zmierzy się z Sheffield Wednesday.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Thank you, Stadium of Light. Enjoy the game.
I ruszyła pierwsza połowa. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Łapie więc żółtą kartkę już na początku spotkania. I teraz sztab trenerski ma się nad czym zastanawiać.
Też mi się tak wydaje, to wymowne spojrzenie oznacza uspokój się albo trafisz na ławkę. Wymuszona zmiana na pewno ograniczyłaby swobodę taktyczną sztabu szkoleniowego.
Neil. Roberts. Wciąż prowadzi piłkę.
This is a message for Adriano Negri. Happy Adriano and have a fantastic day from your friends Rachel Armstrong and Matthew.
Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. No i za to przewinienie sędzia dyktuje rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Czy padnie pierwsza bramka meczu? Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni! Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Uwaga, naprawdę obiecująco wygląda ta akcja. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Wow! Ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
Moglibyśmy chyba oglądać tego gola raz po raz. Piękne uderzenie wewnętrzną częścią stopy nad murem. Piłka zatoczyła łuk w powietrzu i wpadła do bramki. Strzał naprawdę pierwsza klasa.
Goal for Sunderland, number 20, Jack Clarke.
No to mamy 1-0. Byers. Ładnie, przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Nie, błąd. Neil. Roberts. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem.
Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Doskonała piłka za obronę. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie.
Teraz bramkarz ratuje ich i wciąż nic tu nie jest rozstrzygnięte, ale jeśli chcą tu przynajmniej zremisować, nie mogą dopuszczać do takich sytuacji.
Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Wow! Ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
Na razie 2-0. Byers. Roberts. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Neil. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Byers. Delgado. Palmer. Banan. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Ballard. Neil. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ballard. Neil. Wymieniają się teraz niespiesznie podaniami. No ale takie ich prawo. Prowadzą, nie mają motywacji do ataków. Wolą poszanować piłkę i dotrwać do końcowego gwizdka. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. Schodzi teraz ze skrzydła do środka.
Uwaga, strzał w kierunku bramki. Nic z tego, świetny refleks. Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Nic z tej akcji już nie będzie. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Drużyna zapisuje na swoim ligowym koncie 3 punkty za pewne zwycięstwo dwiema bramkami. Dobra robota.
Bardzo dobra forma, zasługuje na sporo pochwał po dzisiejszym meczu.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
Wow, ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale...